Tym razem wpadliśmy na pomysł, żeby sobie pod nadkolem zobaczyć, co się dzieje, bo często w autach bywa tak, że tu się zbiera ziemia. I tutaj się zbiera też, widać, ile tego jest. Jest bardzo dużo, ponieważ liście z podszybia spływają przez błotnik i one spadają tu i one się tutaj po prostu rozkładają. I tu widać co widać. No jest dużo ziemi, aż dziw bierze, że jeszcze to auto w tym miejscu nie zgniło. I sobie to teraz wyczyścimy, to popsikamy jakimś woskiem, bo tu nie widać nawet korozji jakiejś, żeby była. No i to zostawimy dalej na kolejne lata.
Nie ma mama jeszcze. Nie ma mama tu roślin.
Tu jeszcze nic nie rośnie. Tak.
Da. Oprócz tego chwasta małego.
No. Patrzcie, to jest wysypane stamtąd, tak na szybko. To jest kupka ziemi i to jest tylko tak wyskrobane, tak o, tak z grubsza, tylko aby, aby. Teraz wyciągniemy sobie to wyciszenie stąd. Oczywiście przedrzemy je na pół, bo to się w całości nie da chyba wyjąć. A może się da. Raczej rzadko to się udaje. Wypłukamy sobie to wszystko wodą. Wysuszymy.
I będzie gotowe.
O, może nawet wejdzie. Patrzcie, to cud. O, wyszło nam. Popatrz. Wyszło nam to wyciszenie, wypełnienie.
Całe.
Tak. To też wymyjemy. Oczywiście wyszczotkujemy to.
Ja nie ściągam całkiem nadkola, bo i tak nie mam kołków nowych, to będę musiała jakoś kombinować. Bo tamte wpadają do profila zamkniętego i tamtych nie wyciągnę tych kołków. Tato, wyłączyła tobie się kamerka.
No. Nie wyłączyła się. Ona nagrywa teraz tylko bez ekranu.
Ha.
Dobra.
Patrzymy.
Czyli tak, to mamy zrobione. Dobra. Tyle ziemi jest. Tyle ziemi jest. O.
Ale dużo.
Ale dużo, nie?
Ta, więcej niż tam.
Jest, jest, jest. Jest życie.
Gdzie?
Jest roślina. Jest, jest życie.
Ta.
Tak, mama miała już ogródek w aucie, okej.
I.
Przykryjemy sobie, żeby tutaj nie lać po tym. Może. Tak. O, tu źle zrobili, bo tu nie spływa woda. Tu jest kiepsko zrobione.
Sobie był. Ja musiałem uciekać tym brudem.
Dobrze to zrobić chociażby tak raz na jakiś czas, nawet wyczyścić tą ziemię stąd. Co nie, Miki? Bo to
No, bo teraz nie to.
tutaj ona jest wcale niepotrzebna i ta woda dobrze nie spływa.
Tato,
Jeszcze to wymyjemy sobie.
a ja będę mógł, a ja mogę pompować?
To sobie wymyjemy. Możesz pompować.
Dzięki. Dziękuję ci.
Dobra, młody, masz tu o. Ja to wziąłem. Połóż to sobie gdzieś na ziemi. Z jednej strony wypukaj dobrze i z drugiej strony wypukaj mi to.
Mam szczypyć?
A ja tu będę już tu pomału chyba suszył. Brudna robota. Czy mokra, o, że tak powiem.
Tak.
Jesteśmy goście od mokrej roboty.
Tak. Też biedny. Teraz ja mogę?
Tu też się nie popisali.
Tato, mogę już?
O, tu nie ma jakiegoś spływu. Tu jest, o, tu po prostu stoi, poczekaj.
Tato, mogę.
Tu stoi 2 cm wody. To jest bez sensu moim zdaniem trochę, nie? Jakiś powinien być chociaż wycięcie jedno zrobione, żeby tu spływała ta woda. Ale i tak na te lata nie zgniło. A nie jest źle. Teraz powietrze, Miki. Powietrze, czyli co trzeba? Włączyć sprężarkę.
Ale ty do domu włącz.
No, teraz już to wygląda znacznie lepiej. Jeszcze sobie wysuszymy to. To już jest właściwie suche, ale sobie teraz to jeszcze podgrzejemy trochę, dosuszymy palarką.
To na szybko.
No i dobra, mamy wysuszone, wyczyszczone. Nagrzane trochę też, to nam szybciej ten wosk zaschnie.
Tato, może dalej się wysuszy?
Wysuszy się, tak.
Chcę zmienić końcówkę. To lepiej psika, wiesz.
Ja dwa spray.
Teraz psika jak spray właśnie, a tamto taki strumień. Dobra. Tu mamy już zrobione.
Teraz to mamy do roboty.
To sobie podsuszymy trochę jeszcze. To jest rzadki dość. Abyśmy jeszcze jedną warstwę może nałożyli, nie? No dobra, mamy to już tutaj podsuszone trochę. Trochę zakonserwowane. To jest tylko tak, powiedzmy, doraźna robota. Ale widać, że aż tak źle nie jest, że już tak nie gnije, bo po tylu latach tutaj nie ma jakichś śladów korozji. Dodatkowo ziemia stąd zniknęła, więc wilgoci nie będzie trzymać. Ja myślę, że jeszcze przez ładnych parę lat będzie dobrze. Dobra, spróbujemy teraz to wsadzić z powrotem. Ciekawe, czy się to uda nam. Na pewno tak było? Chyba tak. Marne szanse. No może. Tego nawet w fabryce chyba dobrze Miki nie założyli, bo to takie pogięte już było. Wyciągnęliśmy takie pogięte, więc to już w fabryce było źle założone. O. I my to też zakładamy sobie źle, tak jak było. I jest ok. Dobra. No, jest założone. Elegancko. No i ok. Zakładamy teraz już sobie nadkole. No mamy je. No i dobra, to tyle. Tu zaraz kołeczki jakieś pozakładamy, coś dopasujemy. Warto to sobie sprawdzić raz na jakiś czas, może wyczyścić. No i tyle, nie? Kupka ziemi, wyczyszczone. I już.